Krótsze święta i dużo pracy na koniec starego i początek nowego roku. Skoczkowie już są do tego przyzwyczajeni. W Oberstdorfie, gdzie jest nasz reporter Filip Czyszanowski, trwa prezentacja drużyn przed turniejem czterech skoczni. A zatem jak prezentują się Polacy?
Pewni siebie, pewni swojej wartości, gotowi do wielkich rzeczy. Reflektory na Kamila Stocha. Wygrywał turniej dwa razy. Gdy sięgał szczytów, przyjeżdżał tutaj do Oberstdorfu jako czwarty skoczek Pucharu Świata. Na które miejsce zajmuje obecnie mistrz Kamil w klasyfikacji generalnej cyklu? Zgadnijcie Państwo. Tak, tak, czwarte. To znów może być jego impreza.
Kamil Stoch rozpoczął sezon w cieniu Ryoyu Kobayashiego czy Stefana Krafta, choć w ostatni weekend w Engelbergu zasygnalizował zwyżkę formy.
Tą całą pracę, którą włożyłem w ostatnie miesiące, no teraz to wszystko owocuje i zaczyna wszystko pracować.
Stoch przyzwyczaił nas, że do wejścia w sezon potrzebuje nieco dłuższego rozpędu.
To może być mała rzecz, która spowoduje, że wróci stary Kamil.
Maybe on, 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 on small things, and then it's the old Kamil. It could be from one to the second uh, competition, and Kamil is on the top level again.
To zawodnik, który czasami potrzebuje jednego zwycięstwa i znów jest na najwyższym poziomie.
Szansa na weryfikację już jutro w trakcie kwalifikacji do niedzielnego konkursu w Oberstdorfie.
Oberstdorf w turnieju się nie wygrywa, ale można go przegrać. Od pół wieku zawodnik, który tutaj w Oberstdorfie wypadł poza czołową dziesiątkę, nie liczył się w końcowej klasyfikacji. Trzeba się pilnować. Zapraszamy w niedzielę do T V P Sport od szesnastej piętnaście. Godzinę później będziemy w Jedynce.
Z Oberstdorfu Filip Czyszanowski, bardzo dziękujemy. Oberstdorf, Garmisch-Partenkirchen, Innsbruck i Bischofshofen. Jutro się zacznie. Turniej czterech skoczni to intensywny czas, więc utrzymanie koncentracji będzie to kluczowe. Podobnie jak w przypadku naszych reporterów, którzy także są na miejscu, Sebastian Parfianowicz i Filip Czyszanowski.
Dobry wieczór, stęsknili się Państwo? My tak, ale na te najlepsze rzeczy trzeba w życiu czekać, a najlepszy w skokach narciarskich jest turniej czterech skoczni. To jest magia absolutna. Tak jak powiedziałem, na najlepsze rzeczy się czeka, a dzisiaj tutaj w Oberstdorfie, w tym dniu zero, tuż przed skokami, najdłużej czekaliśmy na Ryoyu Kobayashiego.
No wiesz, prawo lidera, generalnie prawo gwiazdy. Na wielkie nazwiska trzeba czekać, chociaż organizatorzy zarzekali się, że na konferencję prasową oficjalną Japończyk się spóźnił z ich winy, bo go nie poinformowali, że jest o godzinie.
Problemy komunikacyjne, jak to z Japończykami bywa.
Tak, chociaż ja podejrzewam, obserwując Ryoyu Kobayashiego, że on może wiedział, ale gdzieś w ferworze walki mu umknęło, bo taki zaspany troszeczkę przyszedł, a może to już Sebastian takie mind games, taka już próba sił przed, przed Oberstdorfem.
Być może, być może, bo dzisiaj tutaj wszyscy powtarzają jak mantrę, że jeśli ktoś chce turniej czterech skoczni wygrać, to musi pokonać Ryoyu Kobayashiego. Nic dziwnego, trzydzieści pięć ostatnich konkursów Pucharu Świata, on zawsze jest w dziesiątce poza jednym, jedynym razem w tym roku nie wypadł jeszcze z szóstki. Kogo dodamy do najgroźniejszych rywali Ryoyu Kobayashiego?
No na pewno drugiego człowieka z konferencji prasowej, Stefana Krafta, niekoniecznie Daniela Andre Tandego. No i co, no Kamil Stoch, no siłą rzeczy, no, no musi tak być.
Aleksander Stoeckl mówi, Kamil Stoch nawet jak nie jest w najwyższej formie, To on ma te skoki tutaj, on ma olbrzymie doświadczenie. Jak jest wielka impreza, to on się zawsze na niej pojawi.
No dobrze, oglądamy, jak wyglądał ten sezon w wykonaniu Kamila, jakie ma szanse?
Oglądamy.
Przed turniejem wymieniany jest w gronie faworytów, ale to nie na nim skupiona jest największa uwaga. Kamil Stoch rozpoczął sezon w cieniu Ryoyu Kobayashiego czy Stefana Krafta, choć w Engelbergu zasygnalizował zwyżkę formy.
Tą całą pracę, którą włożyłem w ostatnie miesiące, no teraz e, to wszystko owocuje i zaczyna e, wszystko pracować.
Bo Stoch przyzwyczaił nas, że do wejścia w sezon potrzebuje nieco dłuższego rozpędu.
It's very close. The technique seems very stable.
Jest blisko optymalnej dyspozycji. Z techniką jest ok, nie widzę większych błędów.
I see no mistakes, but it's maybe not so dynamic and not so, um, say, go by itself.
Może brakuje trochę dynamiki, ale myślę, że wróci do dawnego skakania.
He still has to work.
To może być mała rzecz, która spowoduje, że wróci stary Kamil.
Small things, and then it's the old Kamil. Could be from one to the second uh, competition, and Kamil is on the top level again.
To zawodnik, który czasem potrzebuje jednego zwycięstwa i znów jest na najwyższym poziomie.
Zwłaszcza że taki schemat pamiętamy z poprzednich lat, kiedy Stoch dwukrotnie wygrywał turniej czterech skoczni, w pierwszych startach sezonu wcale nie dominował. W sezonie dwa tysiące szesnastym dwa tysiące siedemnastym i dwa tysiące siedemnastym dwa tysiące osiemnastym po konkursach w Engelbergu polski skoczek zajmował czwarte miejsce w Pucharze Świata, sygnalizując dobrą dyspozycję pojedynczymi miejscami na podium. Teraz jest podobnie. Stoch wygrał raz i raz był trzeci, a w klasyfikacji generalnej znów jest czwarty.
On potrafi się doskonale przygotować pod główne imprezy. Nie zaczął tego sezonu najlepiej, ale rozkręca się krok po kroku i widać, że jest gotowy na turniej czterech skoczni.
Pierwsza weryfikacja już w trakcie jutrzejszych kwalifikacji do niedzielnego konkursu w Oberstdorfie.
My tutaj z Sebastianem, będąc w Oberstdorfie, już sobie analizowaliśmy, jak wygląda poszczególny rozkład tych faworytów na poszczególnych skoczniach turnieju czterech skoczni, nomen omen. No i Sebastian wysnuł jeden wniosek. Jaki to, Sebastianie, wniosek?
Wniosek jest przede wszystkim taki, że każdy z nich, może poza Ryoyu Kobayashim, ma taką swoją przeklętą skocznię. W przypadku Stefana Krafta to jest niemal zawsze Garmisch-Partenkirchen. Rok temu on był na każdej z czterech skoczni na podium, a w Garmisch był czterdziesty dziewiąty i tak stracił szansę na cokolwiek w klasyfikacji generalnej.
Można zrzucić to na karb Nowego Roku i hucznego Sylwestra.
Pominimy ten temat. W przypadku Kamila Stocha w przeszłości bywało tak, że ten Oberstdorf, to otwarcie nie za bardzo mu wychodziło. Zastanawiamy się więc, w jakim nastroju on tu przyjechał, bo ten Engelberg był taki jak ten sezon dotąd.
Taki słodko-gorzki.
Słodko-gorzki.
Tak, tak.
I zajrzeliśmy dzisiaj w oczy Kamila Stocha. Postanowiliśmy poprowadzić z nim rozmowę o wszystkim, tylko nie o skokach narciarskich. Ostatnią taką rozmowę przez długi czas.
Za chwilę się zacznie ten wielki maraton narciarski, więc może umówmy się na taką rozmowę, ani słowa o skokach narciarskich. Zgadzasz się? Ostatnia taka rozmowa.
Dobrze.
To powiedz, jak święta i co znalazłeś pod choinką?
A święta bardzo dobrze, a pod choinką znalazłem całą rodzinę.
To jest najcenniejsze.
Dokładnie tak.
Wymarzony prezent jakiś był, coś zdradzisz?
No, myślę, że wymarzone były po prostu te święta, że e, były spędzone w takim, a nie innym gronie, e, z wielkim gronie, a przy tym w super atmosferze i naprawdę mogłem odpocząć i cieszyć się po prostu tym, co w te święta jest najważniejsze.
Ty jesteś fanem wigilijnych potraw, bo dla niektórych to nie jest ta kuchnia, a jak jest z Kamilem Stochem?
Ja generalnie jestem fanem potraw, lubię jeść, <laughs> lubię, lubię bardzo dobrze zjeść, e, dlatego też e, właśnie mogłem się cieszyć e, po prostu wszystkim w ten, w ten czas.
Nie. Przyznaj szczerze, skoczek sprawdza wagę w trakcie świąt, czy, czy w ogóle o niej zapomina?
Nie, no w trakcie świąt nie ma sensu, no lepiej po.
I sprawdziłeś?
Tak, wszystko gra.
Wszystko gra. Na pewno prezentem dla ciebie jako dla kibica Liverpoolu jest postawa drużyny Jurgena Kloppa. Takim niematerialnym, ale chyba miło się na to patrzy. Już się mówi o tym, że takiej drużyny dawno w futbolu nie było.
Znaczy no, wczoraj się miło oglądało, taki e, świąteczny koncert dali. <laughs>
Masz w tym momencie, w tym zespole jakiegoś ulubionego piłkarza, czy tak jak dla wielu tą postacią numer jeden jest trener Jurgen Klopp?
Znaczy ja uważam, że e, no oczywiście tutaj trzeba docenić i trenera, i, i to, co po prostu zrobił, e, ale też e, po prostu cały, nie wiem, cały klub e, jakby włożył mnóstwo pracy, bo ja jakby oglądam to zespół już od e, prawie siedemnastu lat. To, e, no to, to jak ten zespół się zmienił w przeciągu ostatnich pięciu lat, no to jest po prostu niesamowite i, i teraz naprawdę można, jako kibic można się cieszyć po prostu tym, e, tym, co człowiek ogląda.
Myślisz, że ci się uda wybrać na stadion, żeby zobaczyć tę drogę po upragnione Mistrzostwo Anglii jeszcze w tym sezonie na jakiś mecz?
No może na wiosnę się uda, zobaczymy. Zobaczymy też jak z biletami, bo w Anglii jest ciężko e, dostać bilet.
Dla mistrza olimp- Dla mistrza olimpijskiego na pewno jakieś miejsce w kolejce się znajdzie.
<laughs> Znaczy zdobyć bilet. Oni tam nie wiedzą, co to skoki, także. <laughs>
Okej, to jeszcze mi powiedz tak na koniec. Nam się udało nie porozmawiać o skokach narciarskich, a czy przy stole rodzinnym Kamila Stocha, rodziny Stochów, dyskutuje się o sporcie, o skokach narciarskich, czy zupełnie zostawiacie ten temat, czy może ty wręcz prosisz, żeby, żeby on nie istniał przez te dwa, trzy dni?
Nie no, jeżeli ktoś ma jakieś pytanie z rodziny, ale to bardziej, bardziej takie z życia wzięte, no to nie ma problemu, przecież jestem normalnym człowiekiem i też chętnie odpowiem, ale zazwyczaj rodzina wie, że w święta czy w taki czas, kiedy jesteśmy razem, no lepiej jest rozmawiać o, ogólnie o tym, co się dzieje u nas tak prywatnie i, no i każdy wie, że też chce odpocząć od tego wszystkiego, co się dzieje.
To teraz Ci życzę fantastycznych dziesięciu uśmiechniętych dni na skoczni, już ze skokami narciarskimi, ale też z tym luzem. Dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. I to tyle tematów pobocznych. Od jutra liczą się już tylko skoki narciarskie. Nie wyłącznie w wypadku Kamila Stocha, ale wszystkich naszych zawodników. Uciąłem sobie krótką pogawędkę również z Dawidem Kubackim.
Przytył?
Nie za bardzo. Wygląda na to, że nic nie podjadł przez święta, ale zapewnia, że odpoczął od tej atmosfery skoków, presji, rywalizacji i jest gotowy na turniej czterech skoczni.
Tak. No z drugiej strony co innego miał powiedzieć, tak? No dobrze, my tak patrzyliśmy też na finanse dzisiaj i ten turniej czterech skoczni to z nazwy jest taki wielki, taką ma otoczkę medialną, a jeśli idzie o kasę, to, to, to nie jest numer jeden w świecie skoków.
Raw Air, tam się zarabia, a tutaj się, a tu się zdobywa uznanie.
Tam są kokosy. Tak, tu się zdobywa legendarne uznanie. Raw Air za zdobycie sześćdziesiąt tysięcy euro, a tutaj dwadzieścia tysięcy franków szwajcarskich. Frank szwajcarski to około czterech złotych, no dużo mniej. Chociaż z drugiej strony, jeżeli by się wygrało wszystkie konkursy i wszystkie kwalifikacje, to ktoś podliczył, że można zgarnąć trzysta dwadzieścia tysięcy złotych. Całkiem niezła suma przed opodatkowaniem.
Księgowy Filip Czyszanowski, moderator Sebastian Parfianowicz. Będziemy się z Państwem widzieli codziennie podczas turnieju czterech skoczni. Zapraszamy.
Sebastian Parfianowicz, Filip Czyszanowski, bardzo dziękujemy. A na turniej czterech skoczni na transmisję zapraszamy oczywiście na antenę Telewizji Polskiej.